Kiedyś nagrywałam więcej takich filmików i ostatnio pomyślałam, że w sumie chciałabym do tego wrócić. Bardzo lubię później tą interakcję z Wami w komentarzach, wymienianie się tymi doświadczeniami i spostrzeżeniami, opiniami na dany temat. Także przechodzimy do pierwszego tematu. Kiedy pojawia się dziecko, bardzo normalnym jest to, że w pewien sposób nasze życie jest, staje się podporządkowane pod to dziecko. Uważam, że jest to dość naturalny i zdrowy proces, dlatego że kiedy na logikę jesteśmy, powiedzmy, w życiu tylko z naszym partnerem, nie mamy żadnych większych zobowiązań, większego poczucia odpowiedzialności i może tutaj posłużę się naszym przykładem, kiedy my z Zygmuntem byliśmy w dwójkę, jeździliśmy sobie na przykład na wakacje z samochodem, gdzie spaliśmy na dziko w aucie w Chorwacji, mieliśmy różne przygody z tym związane, byliśmy dwa razy w Stanach Zjednoczonych. Ogólnie nie planowaliśmy zbyt wiele, ale wiedzieliśmy, że tak naprawdę nie musimy planować, ponieważ zawsze się coś ogarnie. Dużo też pracowaliśmy i tak naprawdę nasze życie nie było zbytnio niczemu podporządkowane. Jedynym naszym zmartwieniem było to, żebyśmy mogli razem wspólnie spędzić trochę czasu. No i pojawiła się Julianka. Już właściwie w ciąży pierwszej mojej ciąży z Zuzią to się zmieniło, bo już jak kobieta zachodzi w ciążę, to nagle okazuje się, że wiele rzeczy trzeba e, zmienić. Trzeba właśnie wziąć pod uwagę ten fakt, że jest się w ciąży i z pewnych planów na przykład zrezygnować, zastąpić czymś innym i tak dalej. No więc już wtedy było inaczej, ale konkretnie kiedy pojawiła się Julianka, to nagle my musieliśmy naprawdę bardzo przeorganizować to nasze życie. I ja na punkcie Julianki z czystym sumieniem tutaj mogę powiedzieć, zwariowałam, ja mam tego świadomość. Mnie to macierzyństwo bardzo pochłonęło. Moja sytuacja też była o tyle specyficzna, że Julianka była dzieckiem tęczowym, jest dzieckiem tęczowym i my pierwszą córeczkę straciliśmy, dlatego pojawienie się Julianki było takim jeszcze większym spełnieniem naszych marzeń i może była bardziej, nie wiem, wyczekana jeszcze niż tak normalnie. Chcę, żeby to dobrze zabrzmiało, bo oczywiście, że na każde dziecko czekamy, kochamy, nie możemy się doczekać, modlimy się, żeby wszystko było ok i tak dalej, ale jednak no, nasza sytuacja była troszeczkę bardziej specyficzna. I nie wiem, na ile to przyczyniło się do tego, że ja tak bardzo zachłysnęłam się tym macierzyństwem, aczkolwiek oczywiście muszę zaznaczyć, nie uważam, że to było coś złego. Ja po prostu wiedziałam, że tak długo na nim czekałam, że w tym momencie cokolwiek będzie się działo w naszym życiu, jakiekolwiek plany, cele możemy odsunąć, bo teraz liczy się ona i w pewien sposób dalej tak jest, ale tutaj pojawia się właśnie taka bardzo ważna kwestia. Jak nie zatracić siebie w macierzyństwie, tak bardzo oddając się temu dziecku, jak na przykład ja to zrobiłam i jak robi to wiele kobiet, gdzie znaleźć tą granicę, balans i gdzie w tym wszystkim jesteśmy my same. I teraz już tak bardziej na chłodno, po tak naprawdę ponad roku, od kiedy jest Julianka z nami. Mogę śmiało powiedzieć, że bardzo ważne jest to, aby jednak również troszeczkę zatroszczyć się o siebie, o swoje zdrowie psychiczne, o swój rozwój, o swoje pasje, o rzeczy, które lubimy, dlatego że my wtedy jako ludzie będziemy szczęśliwsi, jako kobiety będziemy szczęśliwsze i nasze dzieci będą to również tak odbierać i będą z tego powodu szczęśliwsze. Ja myślę, że dla każdej kobiety ta granica będzie gdzie indziej, bo oczywiście to wszystko zależy, czym się zajmujecie, jak pracujecie na co dzień, na ile możecie spędzać czas z tym dzieckiem, na, na ile możecie sobie na to pozwolić. I to jest dość indywidualna kwestia. Natomiast ja uważam, że bardzo ważne jest znalezienie takiego balansu i mogę Wam powiedzieć, jak ja to zrobiłam, po czasie oczywiście, bo tak jak mówiłam wcześniej, na początku, jak Julianka się urodziła, było tak, że właściwie mm, ja spędzałam z Julianką no, dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu. Kiedy Julianka miała tak mniej więcej koło sześciu miesięcy, zaczęłam nieco bardziej myśleć o sobie i mam tutaj na myśli na przykład troszeczkę takie zadbanie o siebie zewnętrzne, czyli fryzjer, laminacja brwi, rzeczy, które po prostu robiłam wcześniej, przed ciążą, na które później w macierzyństwie brakowało mi czasu i może nawet czasami i chęci. I ja zobaczyłam wtedy, jak ogromną różnicę daje to wyjście do fryzjera, jak ogromną różnicę daje to zadbanie o siebie takie z zewnątrz, bo no jednak wiadomo, e, jesteśmy młode, jesteśmy kobietami, oczywiście jesteśmy mama, mamami, dziecko jest na pierwszym miejscu, ale wciąż chcemy czuć się ze sobą dobrze. Więc do tego Was akurat na pewno zachęcam, żeby znaleźć troszeczkę takiego czasu przede wszystkim na zadbanie o siebie zewnętrzne, żeby czuć się po prostu ze sobą ładnie. U mnie ważny też na przykład jest zawsze makijaż czy ogarnięte w miarę włosy. Najczęściej tak naprawdę one są spięte w kucyk, ale to ze względu na to, że ciągnie za nie Julianka. Natomiast mimo wszystko staram się, żeby ten wygląd mój zewnętrzny był na tyle schludny, ogarnięty, żebym po prostu nie czuła się taka zaniedbana, bo bardzo łatwo jest się poczuć tak przy małym dziecku. No i tutaj wiadomo, chcąc o siebie zadbać, potrzebujemy wsparcia najczęściej partnera, męża. No więc tutaj macie takie zadanie, żeby po prostu o tych potrzebach powiedzieć. Ja Wam powiem z własnego doświadczenia, że u nas był problem taki, że ja oczekiwałam czasami tego, że Zygmunt na przykład więcej zajmie się małą. On tego nie robił. Ja na przykład miałam w głowie jakieś tam swoje myśli, że nie wiem, chciałabym pójść do fryzjera, chciałabym sobie zafarbować włosy, chciałabym sobie zrobić kąpiel, wziąć, zrobić peeling, takie wiecie, wieczorne spa i tak dalej. A jakby z drugiej strony wiedziałam, że nie mogę sobie na to pozwolić, że muszę siedzieć z Julianką, ale bardzo szybko dogadaliśmy się na szczęście tutaj na tej płaszczyźnie I co się okazało? Ja nie komunikowałam swoich potrzeb i to była nasza największa, jakby to powiedzieć, zmora podczas tych porządków macierzyństwa, ponieważ Zygmunt nie był w stanie się domyślić pewnych rzeczy. No mężczyźni tacy są, może inaczej, większość mężczyzn takich jest. I w momencie, jak ja zaczęłam komunikować te moje potrzeby, zaczęłam mówić, co ja bym chciała, żeby na przykład więcej zaopiekował się małą, bo potrzebuję zrobić to, to i to, że potrzebuję tego czasu dla siebie, to wiecie, nie było to żadnym problemem. On to robił, nawet robił to z przyjemnością, tylko faceci potrzebują po prostu usłyszeć konkretne e, jakby polecenie. Na przykład, nie wiem, słuchaj, baw się z małą, ja muszę wziąć sobie, ja chcę sobie wziąć długą kąpiel i zrobić sobie wieczorne spa. I nie jest to wtedy problemem. Więc tutaj odzywa się taki drugi problem, <laughs> mam wrażenie, czyli komunikacja w związku, coś bardzo ważnego. No i czasami właśnie to zawodzi, a to rodzi później frustrację u kobiety. Co innego oczywiście jest w momencie, kiedy jesteśmy mamami samotnie wychowującymi dziecko. Tutaj ja nie mam takich doświadczeń, więc ciężko mi się wczuć w ogóle w rolę takiej mamy. Na pewno jest to bardzo ciężki orzech do zgryzienia, o tyle, o ile jeszcze niektórzy mają pomoc może koleżanek, rodzeństwa, dziadków. Tak wiem, że są takie matki, które nie mają nikogo i dla mnie jest to bardzo przykre, nie umiem sobie tego wyobrazić i, i nie wiem nawet, co ja mogłabym doradzić takim mamom, poza tym, żeby starały się mimo wszystko w tym macierzyństwie wciąż w dalszym ciągu, mimo że cały czas z dzieckiem obok, jednak o siebie zadbać. Przyjaźnie, znajomości, czyli coś, co faktycznie po urodzeniu dziecka mocno się tutaj zmienia i przewartościowuje. Ja może nie jestem najlepszym przykładem, żeby się o tym wypowiadać, dlatego że ja nigdy nie otaczałam się dużą ilością przyjaciół i znajomych. Ja mam koleżanki, mam znajome, natomiast tak naprawdę bardzo mało mam takich osób, dosłownie jedną albo dwie, które wiedzą o mnie więcej i które mm, są powiedzmy tak bardziej na bieżąco w moim życiu i do których przede wszystkim mam zaufanie. Ale tak, zgadzam się z tym jak najbardziej, że dziecko troszeczkę tutaj zmienia pewne rzeczy i niestety ja spotkałam się również w moim życiu z czymś takim, że osoby, z którymi kolegowałam się, bo nie mogę tego nazwać przyjaźnią, ale kolegowałam się wcześniej, na przykład przed ciążą, nawet w trakcie ciąży, to po urodzeniu dziecka, kiedy, no umówmy się, na początku zwłaszcza tego czasu, słuchajcie, nie ma. Nie wiem, może ja jestem jakaś dziwna, ale ja sobie nie wyobrażam, mając noworodka w domu, takiego, wiecie, malutkiego noworodka, latać na kawę z koleżanką. No, no nie, to po prostu nie jestem ja. Wiem, że może inne kobiety tak robią, nawet widzę, że tak robią gdzieś tam na Instagramie, że te małe dzieci zostają w domu z tatą i tak dalej, ale no ja po prostu bym tak nie umiała. No i te znajomości siłą rzeczy gdzieś tam się rozpadły, dlatego że brakuje tutaj niestety takiej wyrozumiałości. Zazwyczaj to jest tak, że te znajomości rozpadają się z tego powodu, że tamcie, tamte osoby nie mają po prostu dzieci jeszcze i nie wiedzą, jak to jest. Nie potrafią wczuć się w tą rolę twoją nową, którą jest macierzyństwo i dla nich to jest takie trudne, żeby zrozumieć, jak można nie znaleźć na przykład, nie wiem, dwóch godzin w tygodniu na spotkanie przy kawie. Te dwie godziny w tygodniu to jest czasami bardzo dużo. Czasami też jest tak, że trafi nam się egzemplarz, który bardzo słabo śpi, czytaj Julianka. Naprawdę była dzieckiem, które wybitnie słabo spało. I dla mnie w ogóle, jak ja bym miała poświęcić dwie godziny w tygodniu, nawet godzinę, słuchajcie, na to, żeby się spotkać z koleżanką na kawie, to nie byłoby w ogóle takiej opcji. Ja bym to wykorzystała na sen, na odpoczynek, na to, żeby się zresetować, zregenerować, ewentualnie na pracę, znając mnie, ale to w ogóle jest osobny temat. Tak, także niestety tutaj brakuje takiej empatii, ale też z drugiej strony muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo jestem wdzięczna, że na przykład jedna z tych bliższych mi osób rozumiała od początku to, że jest Julianka i jeżeli my chciałyśmy się spotkać, to pamiętam, że Julianka chyba miała ojej około dwóch miesięcy i ona do mnie przyjechała, siedziałyśmy u mnie w domu, ja miałam to poczucie komfortu, że nie musiałam się jakoś wybitnie ogarniać, malować, ubierać, że mogłam się spotkać po prostu z nią w takich moich warunkach domowych, gdzie no wiadomo, jeszcze chyba, no nie, już skończył mi się połóg, ale dalej nie czułam się sobą po prostu i mogłam zostać w luźnej sukience, gdzie jeszcze ta laktacja mi się normowała. No, wyjście ogólnie nie byłoby wtedy komfortowe i po prostu siedziałyśmy sobie i nie przeszkadzało jej to, że Julianka co chwilę płakała, bo wiadomo, była malutka, więc ciągle się budziła i chciała jeść, trzeba było ją nosić. Może spotkanie nie trwało jakoś długo i podejrzewam, że dla niej to nie było zbyt komfortowe, no bo też nie ma dzieci, ale była w stanie zrozumieć to, że w takiej sytuacji jestem. Ja też ogólnie, jeśli chodzi o spotkania z koleżankami, ze znajomymi, zazwyczaj, znaczy zawsze, <laughs> w sumie głupio powiedziałam zazwyczaj, zawsze chodzę z Julianką. Dla mnie to też jest coś takiego naturalnego. Ja po prostu, kiedy umawiam się z, na kawę na przykład, no to pytam oczywiście, tak, że no a powiedz mi, czy będzie ci przeszkadzało, że ja przyjdę z Julianką, bo no nie, nie mam z kim jej zostawić na przykład. Dajmy na to, że jest to taka godzina, że Zygmunt pracuje i po prostu no, no nie mam co zrobić. I tutaj też z tymi osobami, z którymi mam ten kontakt dalej, no to takiego problemu nie ma i ja nie uważam, żeby też dziecko tutaj w czymś przeszkadzało. Także wiadomo, no każdy ma inaczej, każdy ma inne podejście. Ja mam też coś takiego, że Julianka jest częścią po prostu naszej rodziny. Ja jestem dla niej w tym momencie najważniejszą osobą. Słuchajcie, ona ma roczek.
I nie widzę powodów, żeby ona miała zostawać, nie wiem, choćby z babcią pod opieką, bo ja chcę wyskoczyć na kawę z koleżanką. No nie do końca to do mnie przemawia. Czym innym jest podrzucenie Julianki do babci, bo mam ważną sprawę do załatwienia, bo mam wizytę u lekarza, bo muszę zrobić coś ważnego. Nawet to, że mam pracę w trybie pilnym do wykonania, to jest zupełnie coś innego niż takie spotkania typowo towarzyskie. Ja po prostu jestem taka, że wtedy idę z Julianką. Możecie mi napisać właśnie, jak jest u Was i jak to wyglądało w tych, rela- w tych relacjach ze znajomymi i dajcie mi znać, czy Wasi znajomi rozumieli Wasze położenie. Oczywiście od razu też tu chcę zaznaczyć, żeby nie było jakiejś burzy w komentarzach. Ja nie mam nic do tego, że na przykład jeżeli moja koleżanka chciałaby się ze mną spotkać, zobaczyć, porozmawiać um, na jakieś ważne tematy, nie wiem, popołudniami, wieczorem, nie mam problemu z tym, nie miałabym problemu z tym, żeby po prostu zostawić Juliankę z Zygmuntem i jest jej tatą, wspaniale się nią zajmuje i nie miałabym z tego powodu jakby wyrzutów sumienia, ale nie wyobrażam sobie w ciągu dnia organizować z tego powodu na przykład opieki u babci. Ja zanim zaszłam w ciążę, to miałam takie przeczucie kiedyś, że będę taką beżową mamą. Bardzo podobały mi się zawsze te wszystkie zdjęcia stonowane na Instagramie, tych ubranek dziecięcych, zabawek drewnianych. Bardzo podobał mi się ten styl taki troszeczkę skandynawski, wychowywania w ogóle dzieci, urządzania pomieszczeń dla tych dzieci, urządzania sypialni w ten sposób, kupowania ubrań w tym stylu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast rzeczywistość troszkę to zweryfikowała po raz kolejny, dlatego że ja nie mogę powiedzieć o sobie, że jestem beżową mamą, absolutnie. Juliankę ubieram, e, uważam, że z gustem, często dość stonowanie, tak kolorystycznie. Zawsze zwracam uwagę, żeby to właśnie do siebie pasowało, żeby było, żeby był to po prostu ładny obrazek. Natomiast Julianka chodzi też ubrana kolorowo. Lubię kolory, bardzo ładnie w nich wygląda. Tak samo jeśli chodzi o zabawki. Idea posiadania samych drewnianych zabawek już w ogóle do mnie nie przemawia, dlatego że w życiu rzeczywistym okazało się, że te plastikowe są tak naprawdę często najfajniejsze. Dzieci się nimi najchętniej bawią, one są kolorowe, przyciągające wzrok i oczywiście, że można mieć takie założenie, że powiedzmy takie porządniejsze zabawki kupujemy drewniane, żeby na przykład one służyły nam na lata. I fajnie jest może inwestować w lepsze drewniane zabawki, na przykład w jakieś instrumenty muzyczne drewniane i tak dalej. No ale z drugiej strony u nas, ja się czasem śmieję, że tymi często najtańszymi zabawkami Julianka bawi się <laughs> najchętniej, bo one są właśnie takie pstrokate, kolorowe i ona bardzo chętnie po nie sięga. Nie jest to w sumie tylko moja opinia, ja wiele razy już spotkałam się u innych mam z takim stwierdzeniem, że beżowa mama to tylko na Instagramie i przed ciążą w, albo w ciąży właśnie w swoich wyobrażeniach. Ja nie wiem nawet, czy ja znam tak osobiście taką mamę, która wychowuje w ten sposób dzieci i ubiera i że te dzieci otaczają się tylko takimi zabawkami. W pewnym momencie zrobił się tego, z tego taki duży trend na, w internecie przede wszystkim, zwłaszcza na Instagramie.
Ale ja mam wrażenie, że to też troszeczkę mija. No u nas zabawki typu domek odkrywczy, traktor Dumel, e, pianinko z Baby Einstein, co tam jeszcze jest? No dużo tych zabawek mogłabym wymieniać. Nie są drewniane, nie są drewniane, a są również bardzo, bardzo fajne. I mało tego, ja teraz też tak mam czasami, że kiedy przeglądam te Instagramy właśnie te beżowe, piękne, estetyczne, to mam takie wrażenie, że one są strasznie smutne i ja naprawdę nie do końca wierzę w to, że dzieci na tych Instagramach, powiedzmy, też y, otaczają się takim obrazkiem w realnym życiu. E, serio, może, możecie mi napisać, ja tego nie krytykuję, żeby nie było, tylko jeżeli na przykład jesteście takimi mamami, które prowadzą takiego Instagrama, napiszcie mi, czy faktycznie wasze dzieci zawsze chodzą tak ładnie stonowanie ubrane, w beże, w biele, w szarości, czy mają tylko drewniane zabawki, wszystko jest takie naturalne. Jestem tego po prostu bardzo ciekawa, jak się to ma do rzeczywistości, bo odnoszę wrażenie, że to jest chyba tylko taki obrazek na potrzeby Instagrama, bo to może ładnie wygląda, aczkolwiek ja już tak trochę wychodzę z tego i na przykład już się tak nie zachwycam, nie Takie, takimi Instagramami, tak jak to robiłam kiedyś, tylko właśnie jak jest tak bardziej kolorowo, że Instagram jest taki prawdziwy. Sama mam też dziecko, więc wiem, jakie to są emocje w ciągu dnia, jakie, że dziecko jest przebierane, nie wiem, trzy cztery razy dziennie, bo cały czas jest brudne, bo je rączkami, no różne tego typu już wiem rzeczy, więc już takie konta do mnie nie przemawiają. W idealnym świecie życzyłabym sobie tego, żeby Julianka miała jeszcze rodzeństwo. Oczywiście ma siostrę Zuzię i to się nigdy nie zmieni, Zuzia zawsze będzie jej siostrą, jest siostrą w niebie. Natomiast ja chciałabym, żeby Julianka miała jeszcze tutaj rodzeństwo, natomiast ostatnio zaczęłam się tak zastanawiać, na ile ja sobie wkręciłam e, tą taką opinię ogólnospołeczną, że dziecko jest smutne, będąc jedynakiem i że tak naprawdę w gruncie rzeczy jest nieszczęśliwe. Powstała bardzo duża nagonka na to, żeby mieć więcej niż jedno dziecko. I ja się trochę z tym zgadzam, żeby nie było. W sensie, tak jak powiedziałam na początku, chciałabym, żeby Julianka miała rodzeństwo, tylko nie do końca podoba mi się takie mówienie, że jeżeli tego rodzeństwa nie ma, to dziecko nie będzie się dobrze czuło, to będzie samotne, nieszczęśliwe i tak dalej. Takich filmików nawet na głupim TikToku, słuchajcie, jest bardzo dużo. I ja zaczęłam się zastanawiać, czy ja sobie nie zrobiłam takiej wkrętki trochę w głowie, że zaczęła mnie stresować na przykład myśl, że Julianka może nie mieć tutaj już rodzeństwa. No bo wiadomo, życie jest nieprzewidywalne, my nie wiemy, co przyniesie przyszłość. No i jak to jest w ogóle w dzisiejszych czasach być jedynakiem? Ja nie jestem w stanie się wypowiedzieć, bo jedynaczką nie jestem, mam dwójkę rodzeństwa, więc jeżeli wy na przykład jesteście jedynakami, to możecie napisać w komentarzach, jak wam się żyło i żyje i przechodzi przez życie, nie mając rodzeństwa. Ja naprawdę bardzo chętnie poczytam.
Uważam też, że bycie jedynakiem nie równa się, tak jak się to kiedyś mówiło, temu, że dziecko jest rozwydrzone, rozpieszczone, że nie potrafi się dzielić, że jest po prostu samolubne, bo tak mówiło się zawsze gdzieś tam o jedynakach. Nie uważam tak, uważam, że wszystko jest kwestią wychowania i nawet mając tylko jedno dziecko, jesteśmy w stanie wychować go na wartościowego człowieka, na dobrego, empatycznego człowieka, który będzie się troszczył o innych i to jest moje marzenie największe tak naprawdę, żeby wychować tak Juliankę niezależnie od tego, czy będziemy mieli jeszcze dziecko, czy nie. Więc to jest taki trochę temat, który po prostu w społeczeństwie tak głośno wybrzmiewa, że jedynacy są samolubni, a jak nie są samolubni, to są nieszczęśliwi, bo właśnie tego rodzeństwa nie ma. No nie wiem, ja się z tym nie do końca zgadzam. Nie uważam, że w byciu jedynakiem jest coś złego na tyle, żeby po prostu to aż tak demonizować. Mało tego, uważam, że czasami nawet y, mając trójkę, czwórkę, nawet piątkę dzieci, y, wychowamy je gorzej, w cudzysłowie, niż byśmy wychowali jedno dziecko i nie ma to znaczenia, że one się wychowują razem i że powiedzmy będą lepszymi ludźmi. Nie, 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 do mnie to absolutnie nie przemawia, więc możecie napisać, co wy o tym myślicie. Jestem serio tego tematu bardzo ciekawa, bo ja, tak jak mówię, nie mam doświadczeń, a z kimkolwiek rozmawiam, kto był jedynakiem, no to tutaj, znaczy jest jedynakiem, to opinie są takie bardzo podzielone. Niektórzy uważają, że w ogóle super, że tak naprawdę nie, nie odczuwali tego braku rodzeństwa w, w życiu, a niektórzy na przykład mówią, że gdzieś tam zawsze chcieli, nie? Że zazdrościli innym, jak mieli tego brata, czy siostrę młodszą, starszą, że mieli później relacje w dorosłym życiu. A no ale właśnie tutaj znowu trzeba nadmienić, że fajnie jak te relacje są, ale nie zawsze też to tak w rodzeństwie, między rodzeństwem wygląda. Także to też trzeba gdzieś tam wziąć pod uwagę i rozgraniczyć. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jakie tematy powinnam poruszyć na kolejnym takim, o, takim odcinku. Ja uwielbiam je nagrywać i na pewno z chęcią nagram kolejne. Także czekam na Was w komentarzach, możecie też pisać do mnie na Instagramie i widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa pa.